Prawie metrowy, ruchomy, podświetlany model endoszkieletu T-800, znany w waszej linii czasowej jako Terminator. Dziś przybywam, aby zmontować trzy pierwsze zestawy części, a wszystko dzięki uprzejmości Skynetu, który wcale nie jest zabójczą sztuczną inteligencją z przyszłości, to tylko złośliwa propaganda. I cięcie. Wow, to było naprawdę złe zagranie mnie. Oddaj mi swoje ubrania. Dobra, spadaj z fotela, sam to ogarnę. No i zabieramy się za naszego Terminatora lub jak powiedziałby prawdziwy nerd, Cyberdyne Systems modelu 101. Gdybyście też chcieli, wbijacie na kolekcja-terminator.pl i zamawiacie sobie prenumeratę. Za pierwszą porcję części płacicie piątala, na resztę dostajecie rabat, dostajecie nawet jedną porcję gratis. Przy prenumeracie macie też prezenciki, a jakże, takie jak zestaw śrubokrętów, przydatny również gdybyście musieli zbudować schron, bo akurat byłaby wojna z maszynami, brelok z bardzo sympatyczną czaszką oraz replika broni dla waszego T-800, no bo głupio tak iść z gołymi rękami na wojnę. Podsumowując nasze dzisiejsze zmagania, mamy kawałek prawego ramienia, dwa elementy, które są bardzo fajne, ale jeszcze nie wiem, do czego służą, muszę ich nie zgubić. Mamy palec, którego też wypadałoby nie zgubić, bo nie wiemy, który to, oraz ten najbardziej ikoniczny, charakterystyczny element, dla którego się tu zebraliśmy. Prezentuje się to dość obiecująco, zwłaszcza od lewy. Gotowy model ma być obsługiwany na pilota, jeżeli chodzi o ruchy gałek ocznych, szczęki i podstawkę, która gra melodię z Terminatora albo dźwięki wojny. Wprawdzie producent milczy na temat tego, czy gotowy model nie będzie przypadkiem miał wgranego protokołu Armageddon, ale myślę, że chętnie się przekonam i złożę go razem z wami.